Największym skamem manifestacji jest fake it until you make it. Absolutnie nie wolno Ci tego robić w momencie, kiedy Ty chcesz kreować życie swoich marzeń. Twoim zadaniem nie jest udawać, aż coś się wydarzy, dlatego że Twoim zadaniem jest kreować, uwierzyć, że Ty jesteś tym twórcą, że Ty jesteś tym kreatorem, a nie, że Ty jesteś kimś, kto udaje, a potem wszystko to, co Ty chcesz sobie wymarzyć, nagle magicznie pojawi się w Twoim życiu. Twoim zadaniem jest nie udawać, bo będziesz tworzyć jeszcze więcej udawania, jeszcze więcej kłamu i skamu w Twoim życiu. A Twoim zadaniem jest uwierzyć i uzmysłowić sobie, że Tyś jest kreatorem, że to Ty tworzysz. Twoim zadaniem jest uwierzyć w Twoją własną moc. Twoim zadaniem jest pracować nad tym, co myślisz o sobie, co mówisz do siebie i zauważać wszystko to, co jest ograniczające w Twojej głowie. Twoim zadaniem jest uzmysłowić sobie, że masz moc stwarzania i przede wszystkim wziąć odpowiedzialność ze wszystkiego, na co kiedyś się zrzuciłeś i uświadomić sobie, że wszystko kreujesz Ty, nawet to, co Ci się nie podoba. Czas najwyższy spojrzeć prawdzie w oczy i uzmysłowić sobie, że możesz stworzyć wszystko, co tylko chcesz, jeśli tylko odzyskasz tę moc. Jeśli chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób to zrobić, zapraszam Cię z całego serca na Motherlode Kody Bogactwa i napisz w komentarzu kody, żeby dołączyć.